Siema, z tej strony Mati, witam was w następnym odcinku na moim kanale i będziemy patrzyli dziś na cheaty, co są tutaj na Google'ach, na gemy do Brawl Stars. Będziemy patrzyli z dwa cheaty, bo już akurat znalazłem, nie chce mi się patrzeć na następne. Brawl Stars hack na darmowe złoto, gemy oraz mega skrzynki. To jest jakiś chyba adminowy, nie wiem. Jeszcze Brawl Stars hack. Darmowe gemy, free gems, cheatsy kropka p l. Oto przechodzimy do pierwszego. Zaraz sprawdzimy, o co w tym chodzi. Brawl Stars hack. Dodany przez adminowski dnia... Przepraszam za to. Przez adminowski dnia dziesiątego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Android. Brawl Stars hack. Przejdź do generatora Brawl Stars Hack Online. Opis Brawl, opis jakiś Brawl Stars Hack opis. Dowód, że nasz Brawl Stars Hack działa. Dowód, ja to zmieniam oczywiście. Dowód, że nasz Brawl Stars Hack zostanie zbanowany. Działa! Hack Brawl Stars generuj gemy klejnoty za darmo. Przejdź do generatora <laughs> Brawl Stars Hack Online. Od nowa to piszą. Kolejny raz, a tu są jakieś komentarze dziwne, których wcale mi się nie chce czytać, bo jak zwykle coś tam będzie głupiego napisane. Brawl Stars Hack generuje online. Pobierz. Kliknij obraz, aby go powiększyć. O, to chyba naprawdę działa. Instrukcja obraz rzutu. Jakby cheatsy. Brawl Stars Cheat, Brawl Stars Generator Online. Dodane do nieograniczonej ilości gemów do Brawl Stars z możliwością powtórzenia procesu w późniejszym etapie po wyczerpaniu gemów. Można S M S a wysłać. Tym bez sensu. Jakaś ilość niczego. Darmowe gemy. Gemy za darmo. Najlepszy sposób na darmowe gemy. Mhm, mhm, mhm. Jak odblokować wszystkich zadymiarzy za darmo. Ale on śmiesznie wygląda. Tu nic nie ma o tym napisane. Gem Scarf or Clash of Clans.
Darmowy gem. Bez numeru telefonu. Może sprawdzę. O, jest coś. To jest nas, to jest nasz ostatni cheat w Brawl Stars. Online hack. cztery jeden gems. Tokens, the elixir. Mhm. Some gems. Ha, to kosztuje. Już widzę, że to kosztuje. To tyle. Common doubles, jeden token. Rare double, dwa tokens. Epic doubles, pięć tokens. Legendary doubles, yy, dziesięć tokens. Znowu online hack. Grafika. Tutaj se wzięli. Ja, no to patrzcie. Oni myślą, że tutaj nas oszukają. A zobaczcie na ich pucharki. O, ho, ho. Każdy widzi, że to jest Nulls Brawl. Hmm, heszek. Darmo z moim kodem. No i co to? Sprawdzimy se to. Oczywiście reklama. No, to tu nie ma nic. No to nic nie ma. Bardzo fajne. Prywatny serwer Brawl Stars. Konto Brawl Stars. Tyle gemów. Battle Royale. Konto Brawl Stars, jakieś kolejne. No to dobra. To widzimy się. Tylko chcę wam pokazać moje konto w Brawl Stars. Nie chciałbym go stracić, to sami zobaczycie. Tak więc widzimy się po przerwie. Na moim koncie w Brawlu. Słuchajcie, jestem już na swoim koncie. No i zobaczcie sobie moich zadymiarzy. Oto wyglądają oni tak. Jednego pucharka do siedemnastej rangi kruka. No to Tak się prezentują moi zadymiarze. A pucharki to tak. Jeszcze moje konto tu. Zobaczcie sobie. Ok. No i dołączcie do takiego klubu naszego, no oczywiście Ziomki X D. Dołączcie do klubu Ziomki X D. Będziecie mogli tam być awansowani przez, no, ten, kto ma legendę. Jeszcze nie zostałem awansowany, bo, bo nie zostałem, nie zostałem, bo nie zostałem, no. Nie zostałem awansowany dlatego, bo jeszcze nie grał ten twórca klanu. Tak więc do widzenia w następnym odcinku i na razie.